Czy istnieje scenariusz, który przynosi śmierć każdemu, kto próbuje go zrealizować? Zapraszam na kolejny odcinek Nocnego Podcastu. Jeśli lubicie tajemnicze historie, dziwne stworzenia czy paranormalne przypadki, zostawcie pod filmem łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję. Historia Atuka to jedna z najbardziej przerażających miejskich legend Hollywood. I zapewne wiecie, że istnieje wiele takich dzieł, nad którymi zdawałoby się ciąży jakaś klątwa, przykładowo Amityville, Omen czy Duch. Jednak historia filmu Atuk jest jeszcze bardziej zaskakująca, ponieważ ten film nigdy nie powstał. A dodatkowo nie jest żadnym horrorem, to komedia. Aktorzy, którzy mieli w nim zagrać, a nawet osoby, które jedynie przeczytały scenariusz, ginęły w tajemniczych okolicznościach. Atuk to scenariusz napisany na podstawie książki The Incomparable Atuk kanadyjskiego autora Mordecai'a Richlera. Historia opowiada o Eskimosie, który przenosi się do wielkiego miasta i próbuje odnaleźć się w nowym świecie. Komedia satyryczna. W sumie bardzo fajnie zapowiadająca się historia. Nic strasznego, prawda? Ale gdy tylko w Hollywood przymierzano się do ekranizacji, wokół scenariusza zaczęła narastać seria dziwnych tragedii. Pierwszą ofiarą klątwy był John Belushi. W latach 80. był jednym z najpopularniejszych komików oraz oczywiście gwiazdą Blues Brothers. Z entuzjazmem przyjął propozycję zagrania głównej roli w Atuku, jednak kilka miesięcy później znaleziono go martwego w pokoju hotelowym. Przedawkowanie. Tak brzmiała oficjalna przyczyna śmierci. Czy to tylko przypadek? A może jednak coś więcej? Kolejną osobą, która miała wcielić się w główną rolę, był Sam Kinison. Komik znany ze swojego charakterystycznego, krzykliwego stylu występów. On również podpisał kontrakt na udział w filmie, a nawet rozpoczął zdjęcia próbne, ale nagle zaczął się wycofywać. Twierdził, że scenariusz ma dziwną energię i że nie chce go realizować.
Kilka miesięcy później zginął w wypadku samochodowym. Trzecią potencjalną gwiazdą Atuka był John Candy, uwielbiany aktor komediowy znany z filmów takich jak Wujaszek Buck i Kevin sam w domu. Gdy dostał scenariusz, jego serce nagle przestało bić. Zmarł na atak serca w wieku zaledwie 43 lat. I to jeszcze nie koniec. Kolejny na liście był Chris Farley, komik, którego często porównywano do Belushiego. Był wielkim fanem jego twórczości i marzył o roli w Atuku. Ale historia powtórzyła się niemal identycznie. Chris zmarł w wyniku przedawkowania, dokładnie tak jak Belushi. Czy to wszystkie ofiary scenariusza? Był ktoś jeszcze. Phil Hartman, komik i aktor, znany z Saturday Night Live. On również miał być częścią obsady filmu. Nie zdążył. Został zastrzelony przez własną żonę w wyniku tragicznego incydentu rodzinnego. 5 nazwisk, 5 tragicznych śmierci. Zbieg okoliczności? Czy coś więcej? Niektórzy wierzą, że Atuk to przeklęty scenariusz, którego nigdy nie da się zekranizować. Inni twierdzą, że to tylko ponura legenda, a tragedie aktorów to po prostu niefortunne zbiegi okoliczności. A wy co o tym myślicie? Czy rzeczywiście istnieją przeklęte filmy czy scenariusze? Dajcie mi znać w komentarzach, a jeśli szukacie więcej historii o tajemniczych klątwach, zdarzeniach nadprzyrodzonych czy creepypast, zostawcie pod filmem łapkę w górę i zajrzyjcie na mój kanał.